Witam widzowie, w dzisiejszym odcinku będzie przegląd wakacyjnego, letniego update'u, a ze mną jest...
Elhera 7.
Jesteśmy już w gierce, a... Dobra, zobaczymy, co jest nowego, bo na razie nic nie widzę nowego. O nie, chłop.
To chodź do mnie. Ja za chwilę będę miał rifta, tylko to jest legendarna skrzynka.
Dobra, mam spada.
<laughs> Ej, dlaczego ja chcę ci pomagać, skoro ja nawet broni nie miałem?
To sobie poradzę. I don't know. Patrz to. O nie, jest dwóch. No to faktycznie mogę mieć.
Czekaj, idę. Mam PMA. Czekaj, chodź tutaj, do góry.
Leży jeden. Leży drugi, dobra.
Pomogłem ci.
Muszę.
Ej, chłop.
No słyszę. Okej.
Chodź ze mną na rifta. Ej, no ja nie wiem, ta Mariposa jest zbugowana, bo ja ciągle widzę, jak jej włosy odlatują i ma tę łysą czachę, a te włosy są gdzieś przy okolicach nogi. Wiesz co, może chodźmy po lody. Bo ja wiem, gdzie są.
O!
Bo ja znam miejscówki z lodami. Ej, oddawaj mi zwierzaka. No dalej, chodź na rifta.
No to gdzie jest ten rift?
Drift? To jest karnecie. No chodź tutaj.
Rift.
Tutaj.
A. Gorzej jak nie trafisz. No.
Miejscówkę. Lecisz?
Lecę.
A jest pytanie, czy dolecisz?
Ja usłyszałem lecisz.
A.
To lecę.
Ty?
No kurde, to nie tak, że ci wypadło. Tak, są lody. O, rakietnica.
No dobra.
Czekaj, ja ci zaznaczę, bo widzę, że twój muzyk.
Fajnie. Czekaj, patrzę tam z bliska.
Chyba tak.
Się z daleka.
Ej, łap loda.
No, dobra. No, o. Co on robi?
Daje chyba zdrowie. Bo, ej, to jest launchpad.
No fajnie, daje zdrowie. Chyba, bo mnie nie uleczyło.
No, daje zdrowie, ale nie daje keba.
Okej.
To różnica.
No dobra, fajna jest to miejscówka. O, loda.
Ej, to jest kolejny rift. Chodź, bo to jest kolejny rift.
Kolejny lód. Już lecę.
O, za pierwszym. Poczekaj, tylko zgarnę. Uuu. No to fajna rzecz. To epickie. To coś.
A mogę? A, tu masz.
A, no.
Nie, chciałem to. Dobra. Nie ogarnąłem, że ty to zielone wyrzuciłeś. A.
Co?
Ej, tu jest ten boss, chodź.
Okej.
Chyba. Ała. Ała.
Idę. Ej, ten boss jest łatwy. Ej, weź go na drzewo, to...
Ale oni mnie biją, chłopy.
A. Nadchodzę.
Dobrze. To jeszcze drugi.
Rzucił we mnie szmat. Zabity.
Dobra.
Ej, tu masz legendarne.
O. Dobra.
Gdzie to? A ty wiesz, jaki ten bot jest łatwy? No i ginie już. Ej, ja za chwilę zginę.
Dobra, weź sobie te rękawice.
Ale mam jedne, ale okej. Ale ej, ale ty wiesz, jakie te rękawice są OP? Bo one, wiesz, jak one szybko się przeładowują?
Tak?
No, bardzo szybko.
Ej, tu masz koronkę. Szybko.
Ja pójdę po jakiś sobie znaleźć leczenie.
Dobra, może przejmijmy flagę, żeby było jakieś dla mnie... O, dobra, tam był spray.
Ja mam jeszcze dwie poty, więc...
I mi ich nie dasz?
No, dam ci, ale w strefie akurat?
Dobra, idę.
A słyszałem, że mają być te splesze takie...
Ej, ale... Tak mają być.
Ale pewnie ich nie ma teraz, tak?
Nie, nie ma jeszcze. Ej, a wiesz, co jest OP? Że jak się jedzie na zwierzęciu i się ma te rękawice.
A, no. Wtedy, no. Ale to widać cię wtedy?
Nie, na zwierzęciu w ogóle cię nie widać. No nie widać tego cienia. Nie, sam ocenisz to.
No nie wiem.
O, czekaj, zobacz. I zobacz, jak mnie długo te... Zobacz, jak mnie długo to robi.
Ej!
Od jakich 20 sekund.
Ja się wystraszyłem, że zaraz mnie chce zabić ten raptor. Faktycznie widać.
I zobacz, i ma 7... Patrz, i 17 sekund odnawia się.
O nie.
A o wiele dłużej pracuje.
Nienawidzę tego loda takiego.
A jest łyżwiarz. O, i zobacz, na przykład. Patrz na mnie, patrz na mnie. Że nic nie widać.
Ej, pokaż, chodź tu blisko bliżej.
No, ale tak z bliska, kto by się... Nawet nie widać.
No nie widać, serio.
Tylko tak... Jestem kameleon. I widzisz, jak długo mi to utrzymuje? Ty już się zamieniłeś, a mi to jeszcze.
Nie, bo wziąłem broń, dlatego.
A, no ale... No kurde, no weszło w błoto. Ale i tak te mityczne i to strażnika są OP. Bo te... Ej, chyba już nie ma zwykłych mitycznych, co nie?
No, chyba nie. W ogóle widziałeś te mityczne na podłodze?
Ej,
Normalnie?
już nie.
No właśnie.
Znaczy kiedyś widziałem, ale już nie widać. Muszę je usunąć.
No, teraz są te fioletowe tylko i do kupienia.
Ej, ty chcesz pistolecik, czy ja mogę wziąć?
No wiesz, bo ja mam MP7 mityczne, więc...
A no tak.
A, i ty masz tą flarę. Pokaż.
Ej!
Weź to wyżej za chwilę.
Tam są te, rift.
Pokaż tą flarę. Jest inna, nie? To jest ta z Firebird.
No bo to jest... Tak! No nie widziałeś wybuchu? Patrz.
Ja w ogóle nie odróżniam tych rzeczy.
Dobra, chodźmy do rifta.
Jeden ma wybuch, a drugi nie.
A nie, bo strefa. Dobra, jednak nie, bo do strefy musimy iść.
Ej, chodź, uleczymy się tym.
No, no. Ej, chłop!
Ej, chłop tu jest. Kurde, zamurowali tu. Ej, tu zamurowali tu. Nie. Kurde.
Gdzie ten drugi?
Dobra, ja się od razu uleczę. Bo ja nie mam zero leczenia w ogóle.
Uważaj, bo tu ten drugi idzie. Dobra, leży. Ej, z tyłu! Chyba. Gdzie?
Nie wiem.
A tu jest, obok! Dobra, chodź.
Wysadziłeś mnie.
Nie.
Tak, bo to bez... A, w sumie... Ej, bez... Prawie bez lunety.
Boże, jak mam mało HP.
Ale... Ja cię też popryskam.
No dawaj, wszystko. No i fajnie. O, jeszcze tu jest. Ciekawe.
Okej, to ja się uleczę.
Nie ma nic na... A, jest lepiej.
Daj jednego.
Dobra, chodź. Ej, mamy 8 fragów. Fajnie.
No, ty masz o jednego więcej. Nie, ty masz o dwa więcej.
Ty masz 4.
Trzy. A ty ile masz?
5.
Ty masz pięć. No. Franek i jego matematyka.
No nie no, bo jak jest 8, to myślałem, że ten. Że ty masz ten.
Ej, chodź po lodzika.
Że ty masz 3.
To ty masz 3 czy 4, bo nie wiem.
To są 3.
No właśnie.
Dobra, tutaj są takie lodziki, a tutaj jest tylko rybka. Ja biorę takiego lodzika, bo to jest ten jak ten, Tymbark, Kubuś. Jak ten Kubuś.
A.
No wiesz, o jaki chodzi.
Mhm, wiem.
Ale to są budowle. Ej, nie mogę się doczekać, nie wiem, plombowców, kiedy powrócą.
Chyba nie powrócą. Chociaż może.
Przestraszyłeś mnie. O, ale tam są budowle, bitwy. Mają bota.
Woźne MMA.
Dostał.
Dostał, leży.
Zabrałeś mi fraga. Zabrałeś mi fraga.
Dobra, jedziemy.
Ej! Jest ten!
Wiesz. O, ej, chodź. Masz leczenie?
No.
Co?
Ej, do mnie. No.
No, czy nie uleczysz mnie? Weź.
No.
Aj. Dobra, widzowie. Dziękujemy wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.